Witam wielce czcigodnych widzów z takiej oto okazji, że Ursus 914 otrzymał nowe opony na przednią oś, a są w związku z tym pytania, jak dobierać rozmiar opon do ciągnika, który ma napęd na 4 koła, tak aby później nam się te napędy zgrywały, żeby po prostu ciągnik sam siebie nie hamował. Więc jeżeli przypuśćmy chcemy sobie zmienić przednie opony na inne, na szersze, pierwszą czynność, jaką powinniśmy zrobić, to jest sprawdzenie, jaką mamy tutaj felgę, jaka jest jej szerokość. W przypadku Ursusa 914 ta felga ma szerokość 10 cali, ale taką informację gdzieś tutaj byśmy znaleźli nawet nabitą na obręczy, to by tam było na przykład W10 czy DW10 na przykład. To jest tam właśnie szerokość felgi podana w calach. Jeżeli byśmy nie znaleźli rozmiaru felgi gdzieś nabitej na obręcz, możemy sobie taką felgę po prostu zmierzyć od osadzenia tutaj właśnie stopki do drugiej strony, jaki mamy tam wymiar w calach. Jeżeli mamy taki właśnie już taką informację, jaka jest szerokość felgi, możemy sobie poszukać zamiennika opon. Ważną sprawą jest to, że dobierając do właśnie felgi oponę, nie może być ta felga za szeroka i za wąska w stosunku do danego rozmiaru opony, ponieważ opona, pracując nam bokiem, po prostu by nie pracowała optymalnie i mogłaby się nam szybciej zużyć. Taki właśnie katalog fajny, jeżeli chodzi o rozmiar opony i na jaką felgę można założyć, to jest na stronie internetowej firmy Mitas, gdzie sobie wybieramy na przykład oponę rozmiaru, tak jak tutaj 360 70 R24 i tam w informacjach znajdziemy, że taka opona może zostać zastosowana do felgi o szerokości W10, W11 i W12. No i tam będzie wytłuszczone, że na przykład zalecana to jest W11 szerokość felgi. I przy okazji możemy sobie tam sprawdzić też, jakie ciśnienia tutaj powinno być w takiej oponie. Oczywiście to, że to Mitas, a na przykład ta opona jest Taurusa, to nie ma tam specjalnie znaczenia, ponieważ te opony tam, jeżeli chodzi o konstrukcję, tam się w zasadzie nie różnią od siebie. To tylko tam, wiecie, protektory, takie szczegóły już tylko, co nie? Jeżeli chodzi teraz o dobór zamiennika opony, tak jak tutaj mamy na przykład w oryginale oponę 12,4 R24, jeżeli chcemy sobie dobrać oponę szerszą od tej, którą właśnie posiadamy, to w internecie możemy sobie znaleźć taką tablicę zamienników opon rolniczych i ja taką tablicę również tutaj w opisie tego filmiku dorzucę i tam będziecie mieli na przykład opona 12,4 R24 i tam jej odpowiednik w rozmiarze metrycznym to by tam było 320 85 R24 i tam szersze już zamienniki niskoprofilowe, ponieważ opona, która tutaj będzie szersza, aby zachować taki sam obwód jak miała ta oryginalna, będzie po prostu miała niższy profil. I tak jak tutaj mamy rozmiar 360 na 70, to jest tak, że jeżeli mamy tutaj teoretycznie 360 mm szerokości, to Profil opony to będzie 70% właśnie tej oto szerokości. I jeżeli byśmy chcieli stosować jeszcze szersze opony, to po prostu profil będzie jeszcze mniejszy. Później to by było na przykład 65 i tak 60 i tak dalej. Ale właśnie tutaj dobrze jest jeszcze mieć na uwadze to, żeby ta opona była na odpowiedniej szerokości felgi założona. Jeżeli sobie dobierzemy właśnie oponę według tabeli zamienników opon rolniczych, według tego, co mamy aktualnie założone, jeżeli sobie dopasujemy oponę do felgi, to będziemy mieli pewność, że napędy będą się nam tutaj ładnie wszystko zgrywać. Nie będzie żadnego problemu z tym, że sam siebie ciągnik będzie hamował. Jeżeli na przykład nie mamy przedniego napędu, a chcemy sobie dołożyć przedni napęd, to mamy jeszcze większe jakby pole manewru, ponieważ możemy sobie dobrać nie tylko koła, nie tylko opony, ale właśnie tak przełożenie pomiędzy tylnym mostem a skrzynią biegów, żeby nam się to wszystko też zgrywało. I też w opisie tego filmiku wrzucę taką tabelę, jakie należy zastosować koła zębate, tutaj w przypadku właśnie ciężkiej serii Ursusa, bo tam tutaj są ogólnie pomiędzy tylnym mostem a skrzynią biegów trzy koła zębate. To jest koło napędzające, pośrednie i napędzane, które już siedzi nam w przystawce przedniego napędu i odpowiednia ich konfiguracja w ilości zębów daje nam takie przełożenia, że dla takich i takich kół musimy tam takie i takie przełożenia zrobić. Także taką tabelę również tutaj zamieszczę w opisie, tak żebyście właśnie przy montażu przedniego napędu mogli sobie od razu tam jakie opony chcecie, jakie tutaj felgi chcecie, takie po prostu, żeby to wszystko było można <laughs> sobie dopasować. Tak żeby, bo to najważniejszą rzeczą jest to, żeby nam się to wszystko później zgrywało, ponieważ no jeżeli nam się tutaj napędy nie będą zgrywać, to będzie nam wyła skrzynia biegów, będą nam się zdzierać opony, będzie nam ciągnik więcej palił, no i tego typu rzeczy. Także no myślę, że to tak z grubsza najważniejsze informacje tutaj Wam powiedziałem. Także trzymajcie się i do następnego.